Siemano, z tej strony Gragozik. Nagrywam sobie telefonem. Dawno już nic nie wrzucałem na YouTube'a. Ach, chwila przerwy było. Co się zmieniło? Bańki stare stoją, trzy nowe dostawione. <laughs> Troszeczkę jest tej deszczówki teraz. No, ogóreczki się już powoli kończą. Trzy dni nie zbierałem, a ile ich jest? Jakie bohołamazy, kuźwa. Tam gdzieś jest na dole taki jeden, może go teraz odkopię. O, już go widzę. Taki. Ten się mi tu skrył w tej trawie. Taki. O tu, no ja go mam całej łapie, no kurde, bez przesady. Trzy dni tylko nie zbierałem, się ukrył. No ogórki się już powoli kończą, ale szczerze wam powiem, podlewa, podlewałem je drożdżami, pryskałem je drożdżami. Już miesiąc tak trzymią. Czy ja widzę kolejne ogóry? Kurde, czy ja kolejnego ominąłem? Chyba ominąłem. Jezus Maria. Szpagat zaraz zrobię. Takiego ominąłem. Jezus. Ui. Dobra, do ogórków. Tak. Dynia. No nie, w zeszłym roku musiałem ją, jak wyciepowałem na kompost dynię, oto musiała mi tutaj po prostu chyba pestka trafić i wyrosła. Tutaj jest taka dynka. O, o. Hmm. O kurde, zgniła. Jedna zgniła. Ją trzeba wyciepać. O. Gniją niektóre, gniją. Mokry kompostownik, już na nim nawet trawa rośnie. Tu kolejny, kolejna dynka. Fajna, wielka. Tu je kolej... Co to? Ślimak. <laughs> Tu je kolejno, fajno. One są jeszcze malutkie, a potem już będą fajne, wielkie. Jezus Maria. Ślisko tu jest. No ogórków jest trochę tego, no dwieście ponad sadzonek. Cukinia żółta? Ja posiałem żółtą cukinię? O, jakie cukinie wielkie są. A to jeszcze nic, ta. Tutaj je, kurde, tu je bazuka. Haha. Zgniła. Jezus Maria, jaka żeś poleciała. Jaka ta końcówka poleciała tu. O. No gniją niektóre, no gniją, to wiadomo. Trzeba obrywać te zgnite. Ziemnioczki tam są, troszeczkę mi to zarosło chwaszczami. Chwaszczami, chwastami. Kolejne cukinie, osiem, osiem sadzonek cukinii, cztery sadzonki dyni. Tam to mignienie. I osiem sadzonek arbuzów. Oprócz tego to siedem. Ale arbuziki są fajne. O, jaki ładny arbuzik, ale to są jeszcze małe.
Tu już jest większy jeden. Tam jest kolejny, tu jest kolejny. Jest tu jeszcze gdzieś? Ja, tu jest. Ale piękny. Fajne są. A tu kwiatuszek. Pomidorki trochę na zewnątrz, poza foliokiem. Babka całą kalarepę wyrwała. Tu był groszek, już go nie ma. Jezus. Ziemnioki tutaj już jest ta część wykopana i tam kawałek. Kukurydza mi dopiero rośnie. Słonecznik już się powoli fajny robi. Jeszcze mam ziemniaków trochę. Raz, dwa, trzy, cztery i pół. Cztery i pół pasma ziemniaków. A kukurydza będzie? Czy zaś na pole muszę jechać? Kurde, jeszcze nie mam kukurydzy. Ale słoneczniki już fajne się robią. O, pszczółki latają. Pszczółeczka. Jezus Maria, zostaw mnie. No, mała przerwa na kanał weszła, więc nie, chcia nie chciało mi się zbytnio też nagrywać. Nie, no po prostu straciłem tą pasję tak do nagrywania. No, haczymy sobie jeden kamyczek. O, wejdziemy sobie do folioka. Pomidorki już tutaj se rosną. Tylko no bez przesady, ja mam metr osiemdziesiąt pięć. Głową dotykam tutaj folioka z samej góry. Kuźwa, nie gryź tam je. A to mo ile? Do mojej głowy metr siedemdziesiąt? Kurde, dużo. Papryki fajne rosną. O, czerwone. Nawet się krzaczek przechylił. Kuźwa, ciepło tu, aż za ciepło. Trzeba wyjść. Dobra, przytką to. No i co? O kurde, aż mi coś kapło na telefon. Widzicie mnie? Teraz dopiero wam się pokazałem. Oni tak, może coś będę wrzucał, może nie. Ale to musi już wlecieć. Już za długa przerwa jest. Muszę coś powrócić do wrzucania. Tym bardziej, że GoPro leży w domu, bezczynnie. A teraz mi ktoś powie, do taczki to mam dać czy jak?